Krótki temat, jak sobie rozwiązać problem skaczącego przełącznika od uruchamiania silników w Airbusie trzysta dwadzieścia przy przepustnicy od Thrustmastera, dlatego że podczas obracania ekranu, ruszania ekranem on sobie potrafi skakać, to jest trochę irytujące. Temat jest dobrze znany, dlatego że Sim sobie kiepsko radzi z przełącznikami trójpozycyjnymi. Temat omawiany gdzieś na Discordzie i w internecie również. Z pomocą przychodzi MobiFlight Connector. Nie będę opisywał, jak to instalować, bo gdzieś to wrzucałem, w necie też jest. Engine, moduł, czyli nasza przepustnica, przycisk numer osiem i teraz konfiguracja. Device jak najbardziej jest guziczek numer osiem. Action Type Microsoft Simulator dwa tysiące dwadzieścia, nasz Fenix, Engine Start, tutaj nasz moduł i na drugim, czyli On Release, Engine Normal. I tak to wygląda po uruchomieniu i po przełączeniu. Pstryk, wszystko jest ok. Nic nam się nie rusza podczas ruszania ekranu, nic się nie przełącza, nic nie pyka, nic nie strzela, nic nie denerwuje. Jest jak powinno być. Ja akurat Flight Connectora używam jeszcze do sterowania oświetleniem w samolocie, więc on akurat się uruchamia razem z Simem. No i problem skaczącego przełącznika od Thrustmastera rozwiązany. I to by było na tyle. Mała rzecz cieszy. Przełącznik już nie skacze, nie pstryka, nie wkurza. Wszystko działa tak, jak powinno. Dzięki wielkie, heja!